Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Małgosia Trojanek-Zera. Chciałabym w imieniu Stowarzyszenia Provistula przedstawić Wam nasz najnowszy projekt, turystyczną książeczkę Pupila. Celem naszego projektu, zgodnie z naszą działalnością statutową, jest promocja walorów turystycznych Polski i zachęcanie ludzi do aktywnego spędzania czasu. Zaobserwowaliśmy, że bardzo często motywatorami do ruszenia się z domu są nasi pupile. Chcąc wykorzystać to zjawisko, postanowiliśmy jeszcze bardziej zmotywować opiekunów pupili do odwiedzania ciekawych i atrakcyjnych zakątków naszego kraju. Mam nadzieję, że projekt Was zainteresował i liczymy na Wasze wsparcie.